Yo, what's up, team? ¿Cómo estás?
Thanks.
A to ci tego typu Polaczek.
Nie wiem, ja, ja teraz gram lekko podchmielony, tylko cztery piwa.
<laughs> Ja pierdzielę. Ile widzisz przeciwników?
Trzech.
Ja.
Nie wiem kto, ale mam A W P. Ktoś chce?
No, ja mogę.
Czy jest moja?
O.
To ty nie dasz rady, gościu.
Dokładnie.
Ten celownik, ten celownik weszł, ja cały czas rozmazany.
Trzy, kurwa, ciszej. Od jutra nie piję, słowo.
Dobrze, dobrze.
Tak to się zawsze mówi. Łatwo.
Pierdolisz pan.
Ci tu wejdzie chyba. O kur...
Ja pierdzielę!
Ja nie...
Od jutra nie piję, słowo. Ani grama. Przez dwa dni.
Co, co?
O, jeden na... O, ale reakcja.
Przebiegali.
Bimbrownik, ale reakcja niezła. <laughs>
Stary, on już strzelał, kiedy był za ścianą.
Dobra, dobra.
Wszyscy kurwa raszujemy w nim przez rampę.
A ty nie strzelałeś, jak się wychylił.
<laughs> Ja pierdzielę.
Strzelałem, bo zadałem mu trzydzieści pięć. Dobra. Ty, może dam psu zagrać w C S, to bo akurat mi E P P i P M A kupił.
No. <laughs> Ja pierdzielę.
W sumie bez różnicy.
<laughs> O kurde.
Jest różnica. Bo on by szczekał, ja piję.
Ja pierdzielę. He's six H P, o. Nie, no typie. <laughs>
Ja pierdzielę, co ty odwalasz, gość? Ty jesteś upo upośledzony czy upośledzony?
Ja nie mogę.
Nice.
Oski, daj A W P.
Nie! Tobie się nie należą takie rzeczy.
Daj. Daj.
Nie należy ci się, gościu.
To chuj to P M A.
Gdybyś otwierał tabelę, okej.
A ładnie zamykam.
Oczywiście sam nie otwieram, ale...
Ja ładnie zamykam. Leżąc i kwicząc. Bez monitora gra.
Crazy no scope.
Nie trafisz.
Wow!
Nic nie mówiłem.
No właśnie, właśnie. O nic.
A trzeci tu.
G G, G G panowie. No to dobranoc.
Ty, halo, remis?
No dzięki, G G.
Zagraj na rano.